Punkt drugi. Konieczność
Przeciwstawienia się osobie
niepodporządkowującej się wezwaniu do natychmiastowego porzucenia broni palnej, materiału wybuchowego lub innego niebezpiecznego przedmiotu, którego użycie może zagrozić życiu, zdrowiu lub wolności uprawnionego lub innej osoby, która usiłuje bezprawnie odebrać broń palną uprawnionemu lub innej osobie uprawnionej do jej posiadania. Punkt trzeci. Bezpośredni pościg za osobą, wobec której użycie broni palnej było dopuszczalne w przypadkach określonych w punkcie pierwszym litera od A do D oraz w punkcie drugim. Istnieje uzasadnione podejrzenie, że popełniła przestępstwo, o którym mowa w artykule 115 paragraf 20, artykule 148, artykule 156 paragraf 1, artykułach od 163 do 165, artykule 197, artykule 252 oraz artykułach od 280 do 282 ustawy z dnia 6 czerwca 1997 roku Kodeks karny.